Hej wszystkim, z tej strony Agnieszka, witam Was ponownie na swoim kanale. Dzisiaj przyszła pora na coś, co zapowiadałam już jakiś czas temu, czyli paradę WIPów. Nie było parady WIPów od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Części rzeczy, które już wtedy pokazywałam, dzisiaj Wam nie pokażę, bo zostały skończone. Nie będę niestety tutaj bawiła się w ten sposób, że będę pokazywała, co zaczęłam, co skończyłam, na jakim etapie są rzeczy względem ostatniej parady WIPów, bo minęły dwa lata, sorry. Za dużo rzeczy się działo w ostatnim czasie, części haftów nie mam ze sobą, do części haftów nie mam zdjęć nawet, niektóre są pochowane, także wybaczcie, ale dzisiaj pokażę Wam tylko wszystkie swoje zaczęte robótki i mam je ułożone tutaj od najstarszej czy do najnowszej pracę w toku, tylko i wyłącznie pracę w toku. Nie mam tutaj żadnych planowanych startów, nie mam tutaj żadnych finiszy właśnie z ostatnich dwóch lat, które były na, pokazywane na poprzedniej paradzie WIPów. Także w tym momencie tak moje hafty wyglądają. Mam nadzieję, że do przyszłego roku uda mi się nad nimi dużo popracować, żeby było widać różnicę, kiedy pokażę je następnym razem. A dzisiaj w celu dokumentacji wszystkiego zacznijmy od najstarszej robótki, czyli od Wisdom, od HAEDa. Artysta grafiki to Tom Allen. Wszystkie informacje na temat materiałów, które, na których haftuję, będą w opisie pod filmem. Jeżeli wzór da się kupić, będzie też link do zakupu tego wzoru. Także moje sowy w tym momencie wyglądają tak. I pamiętajcie, że udało mi się, pamiętacie, że udało mi się nad nimi troszeczkę popracować ostatnio, znaczy przybyło na nich około tysiąca krzyżyków może w tym roku, także jest duży sukces. Kolejna praca, najstarsza w kolejności, to moja Anielica, zaczęta w dwa tysiące osiemnastym roku. E, wybaczcie, ale mam ją tutaj na ramię. Muszę ją trochę rozwinąć, zanim Wam będę mogła pokazać. I plan jest taki, żeby ją skończyć.
Także na takim etapie, odjadę troszeczkę, na takim etapie obecnie jest anielica. Jak widać, brakuje jej głowy, jednego skrzydła, połowy sukni. Także jeszcze troszeczkę pracy jest przede mną, no ale pora się wziąć do roboty i, i wreszcie ją skończyć. Także tutaj pozwólcie, że od razu sobie posprzątam i zwinę robótkę. I to mi się strasznie wszystko rozchodzi, więc ja tu mam gumki. Na pewno jest jakaś lepsza metoda na zrobienie tego, ale ja mam gumki recepturki. O, gumka recepturka już na ratunek. Dobrze, to dwie prace. Trzecia praca też dosyć stara, z dwa tysiące siedemnastego albo osiemnastego roku, mniej więcej z tego samego czasu co Anielica. A nie, przepraszam, to jest starsze, dwa tysiące szesnasty. E, tak mi się wydaje przynajmniej, bo korzystam z mojej listy w dokumentach Google'a. Możliwe, że tam coś jest nie tak, ale to jest wcześniejsze prawie na pewno. Viva la robolution, wzorek jest darmowy na forum Sprite Stitch. Jeszcze tego nie skończyłam, ale z cztery niteczki udało mi się w tym roku tutaj zrobić. Pomalutku pracuję nad rękami robotów tutaj po lewej stronie. Tutaj, o. A nie, nie, nie dogadam się dzisiaj z tym materiałem. Eee, odrobinę mi się tutaj udało powypełniać, także jest nadzieja, jest jakiś tam postęp. Mam nadzieję, że uda mi się może nie skończyć, ale troszeczkę tutaj podepchnąć do przodu w przyszłym roku, żeby mieć już coraz bliżej. No bo ile można, to jest malutkie. I materiał tutaj farbowałam sama kawą, ponieważ się gdzieś ubrudził. Tutaj o, się ubrudził, <clears throat> kiedy byłam na działce i haftowałam na podwórku.
Ok. Kolejna rzecz. Stąd wiem, że to są właśnie jakoś chronologia mi uciekła, bo to mam sal, zwierzątka adwentowe z dwa tysiące szesnastego roku. E, właśnie Sowy Wisdom też jest z dwa tysiące szesnastego i zaczęłam je w styczniu albo w lutym. E, mam trochę już wyszytych zwierzątek adwentowych. W tym roku ich zupełnie nie ruszałam. Mam gotowe. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka, szesnastka, dziewiętnastka, dwudziestka i dwudziestka jedynka. Na kontury i ewentualne pojedyncze krzyżyki brak, y, czekają osiemnastka, czternastka, siódemka, dwunastka i piętnastka. I poza tymi zwierzątkami, które są tutaj do dokończenia, do dokonturowania, mam jeszcze jedno, dwa, trzy, cztery, pięć okienek do zrobienia. Czyli jest nadzieja, że uda mi się w tym roku skończyć te zwierzątka. Mam nadzieję naprawdę, że już będę mogła się wziąć do wykańczania tego, <clears throat> bo chciałabym wykończyć je wszystkie naraz, a żeby to zrobić, muszę mieć je wszystkie skończone. Mam nadzieję, że to już będzie ten rok. Jeszcze trochę się chora czuję po tej grypie ze świąt. Także wybaczcie wszelkie ciągania nosem, smarkania i takie tam. Kolejna rzecz, którą mam zaczętą i nieskończoną z dwa tysiące siedemnastego albo osiemnastego roku, już niestety nie pamiętam, to Mirabilia, Sleeping Beauty i w tym momencie mam dokładnie tyle. Bardzo, bardzo mało. Mam nadzieję, że uda mi się do niej troszeczkę usiąść w tym roku, ale tak, jeśli słuchaliście mojego ostatniego filmu, to plan jest taki, żeby w pierwszej kolejności Mirabilią do skończenia była Afrodyta. Kolejna, kolejna robótka, którą mam zaczętą, to już jest kolosik, znaczy haft z pełnym zaszyciem. Jest to Insomnia. Wzorek kupiłam na stronie internetowej producenta, która już nie istnieje, ale można go zakupić dalej na Etsy. I tutaj nie widać, o Jezu, Tutaj tego nie widać, ale jest czarny i ciemny brązowy. I to jest około piętnaście procent robótki, także bardzo mnie ciągnie ostatnio na fraktal, więc mam nadzieję, że uda mi się do niego usiąść w tym roku. Chociaż na tysiąc krzyżyków. Ja wiem, że nie planowałam. Dobra. Kolejna rzecz to jest moja następna mirabilia, którą mam zaczętą. Tutaj dużo nie ma zrobionego i to jest mirabilia Feather Fairy, zaczęta wtedy, kiedy miałam ten wielki zryw w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w grudniu. Także bardzo dużo nie mam zrobionego, ale jest już cała jej tunika, więc niedługo mogę iść w stronę głowy. Mogę zrobić jej rękę, mogę zrobić skrzydło, albo mogę wziąć się za spódnicę z piór. Także, ale to mówię, w pierwszej kolejności Afrodyta, potem Sleeping Beauty i dopiero potem do tej mirabili będę siadała. Muszę niestety ograniczyć troszeczkę liczbę rozpoczętych robótek, więc pora by, wypadałoby się skupić na tych, które są zaczęte najdłużej w pierwszej kolejności. Dobra. Następna praca to coś, nad czym udało mi się popracować w ostatnich latach, więc przynajmniej widać tutaj przyrost. I to nawet niedawno udało mi się do tego usiąść, bo to jest Mario Through the Ages. Ja tutaj, <clears throat> ja tutaj część materiału zagnę z tyłu płyty piankowej. W tym momencie tak to wygląda. Jest fajnie, jest kolorowo, jest bardzo optymistycznie. Bardzo mi się podoba ta robótka i chciałabym do niej też oczywiście usiąść niedługo i troszeczkę nad tymi kolorkami podziubać. Bo czemu nie? Co prawda haft nie jest w planach na przyszły rok, ale zobaczymy, co się będzie działo. Wiadomo, plany planami, a życie swoje. A kolejna rzecz, którą mam zaczętą, to hafcik z gazetki, właściwie z broszurki Lanarte. Artystą grafiki jest Marjolaine Bastin. I tutaj mamy mój karmnik The Gathering. W tym roku, na początku roku, usiadłam do niej na chwilę i zrobiłam początek tej sikoreczki, która tutaj z boku karmnika wisi.
I próbuję skubać ziarenka, czy orzeszki, co tam było. Także pomalutku do przodu i jest plan, żeby do tej pracy siadać częściej, żeby móc ją skończyć i zacząć kolejne wzorki od Marjolaine Bastin, które mam u siebie w zbiorach. Dobra. No. Następna rzecz, którą mam rozpoczętą, e, nie liczyłam w ogóle, policzmy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli to jest dziesiąta robótka. Coś, co wszyscy znamy i dużo osób kocha, czyli The Raven, Kruk, i to ma być mój planowy fokus na przyszły rok. Także będę dążyła do tego, żeby tę robótkę skończyć i całkiem, całkiem mam tutaj sporo zrobione, ale jeszcze dużo przede mną, także będę miała co robić. Tak wygląda. Może troszeczkę w przybliżeniu. O. Także nie ma nudy. Kolejna rzecz to też już coś, co dosyć często widzicie, bo pokazuję ją w miarę regularnie, bo często do niej siadam, czyli Księżniczka i Smok, The Princess and the Dragon. Przypominam, że rozmiar tkaniny będzie o taki. Także około dwadzieścia pięć procent robótki już za mną. No i co? Nie będę jej na pewno chowała, bo naprawdę bardzo fajnie mi się nad nią siedzi i dziubie. To można już złożyć. O. Kolejna rzecz, którą mam zaczętą, to już ostatnia z, na dzisiaj mirabilia. Mirabilia Afrodyta. Nie usiadłam do niej, nie uzupełniłam tych pojedynczych dziurek, gdzie mi skończyła się mulina. Mam nadzieję, że to będzie wszystko dobrze słychać, bo nie chce mi się tego nagrywać drugi raz. W tym momencie jesteśmy z Afrodytą. Pojedyncze krzyżyki do uzupełnienia na dole w ogonie i w muszli, a potem już tylko góra, czyli mnóstwo skóry, włosy, a potem koraliki. I będzie finish. Także Jakbym się postarała, to myślę, że może nawet w styczniu udałoby się ją skończyć. Chociaż mam inne plany, wiadomo. I nie wiem też, jak dużo czasu będę miała na haftowanie w styczniu. Jak pokazują ostatnie miesiące, mam większe zamiary niż faktyczne możliwości. Kolejna rzecz. Pierwsza chyba, której nie udało mi się, na której nie udało mi się popracować po raz drugi, odkąd ją zaczęłam. Mam cztery takie robótki. Cztery rzeczy zaczęłam i nie udało mi się do nich usiąść. Nie udało. Nie to, że nie chciałam, tylko nie udało mi się, bo nie miałam weny na przykład na nie, albo czasu, albo byłam zajęta innymi rzeczami. Także to jest pierwsza z tych rzeczy. Ja myślę, że wiecie już po tym. Jeśli nie wiecie, to Wam podpowiem. Jeśli są tu nowe osoby, które zastanawiają, co ja takiego tutaj pokazuję, to to jest e, Geralt i Płotka. Wzór kupiłam dawno, dawno temu e, u Chimery. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny. Zdaje mi się, że nie. Także bardzo mi przykro. Trzeba było kiedyś korzystać i kupować wzorki na Ukrainie. Sam wzorek był bardzo tani. Jest całkiem dobrze opracowany. Ja widziałam, jak wychodzi wyszyty, znaczy jak widziałam, jak wychodzą wyszyte ich schematy, także mam nadzieję, że będę zadowolona. Ach, kolejna rzecz, której też właśnie nie udało mi się dotknąć od czasu rozpoczęcia jej w dwa tysiące jedenastym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ech. Story Keeper. To jest mój pierwszy H E D, który kupiłam. Nie pierwszy, który zaczęłam. I na pewno nie... Pewnie będzie jednym z ostatnich, który skończę. Mam ich jeszcze trochę do rozpoczęcia, ale mam wrażenie, że inne pokończę przed tym. Także tu się dużo nie podziało. Tutaj dalej jest dwieście, chyba dziesięć krzyżyków od tamtego grudnia. I to też nie jest kwestia tego, że nie chcę nad tym haftować czy coś, tylko po prostu się nie składa. Wolę sięgnąć po coś innego, na przykład po kolorki na Mario. O! I tutaj mamy teraz hafcik, na którym coś widać. Nie haftowałam go w ostatnim, e, przez ostatni rok, ale widać, ale widać coś. O właśnie.
Hmm, już wiem, o czym zapomniałam. No za chwilę. E, jabłuszka. Jabłuszka, zestaw od Luka S. Jabłuszka mam w planie skończyć w przyszłym roku, także tutaj mamy, Boże, około trzydzieści procent pracy. Bardzo podobają mi się te jabłuszka, bardzo ładnie wychodzą. Strasznie mm, nie chce mi się liczyć na kilkanaście krzyżyków w bok do sąsiedniej pary jabłek i dlatego chwilowo nic tutaj się nie działo. Mam tutaj jeszcze jedną robótkę, o której zapomniałam, bo usunęłam ją ze swojej listy W I P-ów i myślę, że kojarzycie, o, o jaki haft mi chodzi. Ten haft w tym momencie stwierdziłam, że przeniosę na swoją listę ufoków, także nie będę pruła tego listka. To jest Peacock Daisy, wzór darmowy od Haeda. W tym momencie już niedostępny niestety. Nie będę pruła. Odzyskam materiał, a Peacock Daisy kiedyś zacznę jeszcze raz po prostu. Także w tym momencie to, pomimo tego, że jest zaczęte, to nie będzie dalej haftowane. Żeby, żeby była pełna jasność, że miałam zaczęte, a nie pokazuję. Dobrze. Kolejna robótka, której nie miałam okazji haftować od czasu jej rozpoczęcia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli mój wzór od Tilton Crafts, to Primrose, grafika Alfonsa Muchy i tak jak było na początku wtedy w grudniu, tutaj kilkaset krzyżyków w rogu, tak samo dalej te kilkaset krzyżyków jasnych mam. Nie wiem, kiedy do tego usiądę, akurat ta praca jakoś najmniej mnie pociąga, co nie znaczy, że nie chcę mieć jej skończonej. Ach, jesteśmy już prawie u końcu. Prawie u końca. I teraz pora na mój całun. E, ostatnio udało mi się na nim popracować, więc przynajmniej tutaj jest postęp, nie jakiś duży, ale nie jest to dwieście krzyżyków, tak jak kiedyś było. Tutaj jest, nawet nie wiem ile, nie pamiętam, około dwóch i pół tysiąca krzyżyków zrobione. Sam czarny oczywiście, mój ulubiony kolor. Także bardzo, bardzo dużo jeszcze przede mną. Przypominam, że to jest ogromny haft.
To jest złożone na połowę. Po rozłożeniu jestem w stanie się tym nakryć. Kiedyś, kiedyś uda mi się ją skończyć. Ach, zaraz to sobie wszystko ładnie poskładam jeszcze raz. Ajku. <clears throat> Kolejna praca, której nie udało mi się dotknąć w tym roku. Kolejna praca, do której nie udało mi się usiąść i jej haftować w tym roku, to Lackadaisy Clockwise. Tutaj, jak widzicie, nic się nie zmieniło. Tak jak mam około dwóch tysięcy krzyżyków na dole, tak dalej jest. E, jedyna zmiana, która tutaj nastąpiła, to udało mi się tak do ciut powyżej połowy, tutaj nie widać, o, teraz lepiej widać, e, poprowadzić srebrną, nie, przepraszam, nie srebrną, złotą nitkę, taką wspomagającą do liczenia. Tak jak tutaj kiedyś wspominałam, ponad połowa tej pracy to jest czarny i myślałam o tym, żeby zrobić na początku cały czarny, a potem doszywać kolory. To jest haft, który ma około sześćset krzyżyków, z tego co pamiętam, wysokości. I to jest taka kolumna szeroka na dwadzieścia, um, która idzie do samej góry, od góry do dołu. No nie będę liczyła bez siatki żadnej. Po to robię tą siatkę, żeby móc się orientować, na jakiej jestem wysokości. Będzie mi to też pomagało pilnować porządku w tej robótce. Już prawie koniec. Zostały mi dosłownie kilka rzeczy. Trzy, cztery. Mm, ostatnia robótka, do której nie udało mi się usiąść od momentu jej zaczęcia w dwu-, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to jest wzór dla mojej córki Kittens Attack od Tilton Crafts. I tutaj to jest roślinka, która jest w dolnym rogu i tak jak było dwieście parę krzyżyków od tamtego grudnia, to tak dalej. Dokładnie tyle samo jest. Także tutaj się nic niestety nie zmieniło i na tej robótce w tej chwili nie mam planów pracować, chociaż oczywiście zrobić zrobię.
Zostały trzy rzeczy. Zostały już tylko trzy rzeczy. Kolejna rzecz to kolejny wzorek dla mojej córki. To jest ostatni z serii zaczętych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I to jest Halloween Time od Tilton Crafts. I tutaj udało się troszeczkę posiedzieć w ostatnich latach. W tym roku też koło dwóch i pół, trzech tysięcy, może nawet więcej krzyżyków udało się zrobić, także huch, juhu, jest postęp. I ta praca będzie wyciągana w przyszłym roku, żeby troszeczkę podgonić dla córy hafcik. Przedostatni hafcik, który mam dzisiaj do pokazania z zaczętych, to um, Blackbird's Design Feast of Friendship, czyli nasz sal hafciarskiej przyjaźni. W tym momencie mam dokładnie tyle. Nie miałam ostatnio siły i czasu do tego, żeby po to sięgnąć, a chcę szybko skończyć tę robótkę, no bo jest bardzo przyjemna do robienia. A dzięki niej myślę o swoich koleżankach hafciarkach. No i co? Powinna być w miarę szybka oczywiście do zrobienia i mam też tam odłożone mulinki D M C, żeby nie musieć sięgać za każdym razem, więc chciałabym szybko skończyć, żebym ta D M C mogła wrócić do pudełeczka na swoje miejsce. I ostatni haft, który zaczęłam w trzydziestego pierwszego sierpnia, jakoś tak, czyli A Beautiful Place od Stitches So Beautiful. I w tym momencie nic mi się od ostatniego razu nie udało zrobić, ale mamy około dwóch tysięcy krzyżyków, dwa procent pracy zrobione w tym tutaj dolnym rogu. Także to już jest wszystko. Dużo rzeczy mam zaczęte, całe dwadzieścia dwie, jeśli mój, e, tutaj, e, moje zestawienie nie kłamie. I wydaje mi się, że nie kłamie, bo wszystkie robótki, które miałam z zestawienia, wyciągnęłam i nie miałam żadnych innych zaczętych. W tej chwili nie planuję większych startów. Będzie jeden nowy start na początku roku i będzie jeden start urodzinowy. Może jakieś maleństwa w międzyczasie. Postaram się nie złamać i nie zaczynać za dużo kolejnych nowych rzeczy. Dziękuję wszystkim, że byli ze mną i y, mam nadzieję, że się podobał film i nie było za bardzo tragedii z y, głosem.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.